Hej, hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry World of Tanks Blitz. Dzisiaj znowuż kolejna bitwa na M48 Pattonie, tym razem na mapie Pustynne Piaski. Rozpocznijmy więc jej oglądanie. Losowanie 40, 50, przepraszam, oraz dwie dziewiątki. A plan? Oczywiście baza A. Z tym, że ta baza A, tutaj był taki problem, że my mieliśmy jednego meda mniej. Poza tym ja byłem jedynym medem tak naprawdę, bo ten drugi to spał na początku bitwy. Obudził się jakoś po minucie. No więc było dosyć ciężko. Ja zagrałem oczywiście na początku defensywnie. Na szczęście tutaj E75 bardzo, bardzo dużo pomógł w tej bitwie, bo przynajmniej tutaj przyjechał, coś pomógł. Nie to co reszta zespołu, która pojechała oczywiście sobie no, do miasta. Nic nowego, nic dziwnego, tak? Tak to już jest. Tutaj się po prostu chciałem pokazać przeciwnikom, że się wycofuję, ale jednak wróciłem oczywiście, ponieważ trzeba było pomóc temu E75 odrobinkę. Tutaj zobaczcie, Leopard PTA chyba będzie pierwszym celem, bo wyjeżdża na pewniaka. Myślał, że E75 samo tutaj wjechało tak na YOLO, ale tutaj nagle wyskakuje taki Herr Patton. Herr Patton z haeków oczywiście strzelający w dupę. Fokusuję tego Leoparda na początku, ponieważ on jest miękki i można mu dużo zrobić z haeków, co jest oczywiście dobrą rzeczą. No i 140, zobaczcie, 140 się obudziła, tutaj już Leopard na mnie wyjeżdża. Niestety mnie przebija, myślałem, że się uda z nim zetknąć dupami, ale to jednak nie było kluczem. Zobaczcie, 120 też przyjechała. Ja tutaj trochę zrąbałem, tutaj trochę czasu straciłem na ten pogoń. 140 jeszcze mam full HP, także jest bardzo dobrze. Tutaj nie trafiam T62, ale to był dosyć ciężki strzał. Na szczęście 120 nieco mniej ogarnięty gracz. Nie trafia mnie tutaj na przejeździe, więc ja się oczywiście skrzętnie cieszę z tego. Tu mogłem też tak nie wyjeżdżać na pewniaka, ale już stwierdziłem, że chcę mieć ten pewny strzał w dupę i przeciwnik zostaje zniszczony. Tutaj Leopard pierwszy wraz ze 120 wyjeżdżają na naszego kolegę w 140. Oddajemy strzał w 120. 140 ucieka za górkę. Tutaj niestety mi się schowała ta 120, ale już mamy dwa fragi, 3000 uszkodzeń, także bitwa już jest całkiem niezła, jak na ten pojazd. No i wyjeżdżamy sobie na 120. Dobijamy ją, żeby nie przeładowała magazynku. Stykamy się z Leopardem pierwszym. Tutaj widziałem, że IS czwarty dojeżdża na pomoc. Zdobywamy czwartego fraga, zostały jeszcze trzy pojazdy przeciwnika. Tutaj musiałem grać bardzo, bardzo defensywnie i ostrożnie. Udaje się strzelić w AMX 50B, żeby nie przejmował bazy B, ponieważ gdy ta baza zostanie przejęta, przeciwnicy już będą mieli przewagę punktów.
I tak już się mają, tak poza tym. No ale udaje się dobić tego 50B, 4200 uszkodzeń na koncie, 5 fragów oraz 2 pojazdy przeciwnika, które jeszcze pozostały. Jest to Godzilla, która ma mnie na strzała oraz S100, który również ma mnie na strzała, chyba że będzie strzelał z haeków, no to wtedy będzie to dla niego nieco trudniejsze. Tutaj oczywiście dziwny strzał, ale no cóż, RNG wiecie jak to jest w tej grze. Tutaj wolałem nie ryzykować, wolałem poczekać się, troszeczkę wycofać, aż ten IS czwarty go jeszcze raz strzeli. No i próba dobicia go z hita. Oczywiście gra robi wszystko, żeby bitwa była przegrana, więc nie losuje. No tutaj za 113 z HEK oberwałem. Małe losowanie na szczęście, bo S100 z HEK-ów, muszę Wam przyznać, potrafi robić bardzo, bardzo wiele dziwnych rzeczy, typu strzał wieży z podpaleniem. Takie rzeczy ten czołg właśnie potrafi. Tutaj udaje się zapakować jeszcze w Godzillę po drodze. Godzilla jeszcze nie strzeliła, także ja tutaj ostrożnie oczywiście nie wyjeżdżam. Jest szansa na Rosieni, czy się uda. Piszę do Isa czwartego, żeby przyjął jedną pigułę. On przyjmuje bazę, żeby miał trochę czasu na dojazd. Zobaczmy, Is czwarty wyjeżdża. Najgorsze, co by mogło być w tej sytuacji, to gdyby Godzilla dostała Amoraka, bądź też gdyby się podpaliła. Ale jednak tak się nie dzieje. No i w ten oto sposób zdobywamy siódmego fraga z wynikiem 4955 uszkodzeń. Jeśli chodzi o uszkodzenia, nic nadzwyczajnego. Jeśli chodzi o fragi, już jest coś innego. <laughs> Mamy tutaj odznakę mistrzowską, asa pancernego, specjalista, duży kaliber oraz oczywiście metal, tak, heavy metal. Nie no, żartowałem. Medal bohaterów Rosieni. Kredyty nawet coś udało się zarobić. Jeśli chodzi o drużynę, wyglądało to mniej więcej tak, że trzech graczy zrobiło ponad 2000, reszta oczywiście nic. No i jeśli chodzi o spota, tutaj nic znowu nie było. Statystyki bitwy, proszę bardzo, prezentują się następująco. Skuteczność. Tak jak widzicie, Leoparda PTA całego zjadłem. Jeśli chodzi o innych przeciwników, już całych nie obiłem. Tutaj kredyty, punkty doświadczenia i oczywiście tamte nagrody. Także to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że taka bitewka Wam się podobała, a także dziękuję Wam ślicznie za oglądanie tego materiału. Do usłyszenia kolejnym razem. Hej!